Vampires: Guide Them to Safety to gra logiczna czeskiego studia C B E Software, w której naszym zadaniem jest pomoc karykaturalnym wampirom w drodze do krypty, a tym samym w ucieczce przed zbliżającym się świtem. Głównymi bohaterami gry są tytułowe wampiry, panoszące się po różnorodnych labiryntach. Nie grzeszą one jednak inteligencją i potrzebują pomocy gracza w dotarciu do krypt, w których będą mogły bezpiecznie przeczekać dzień. Labirynty składają się z wielu możliwych do przestawienia elementów, które mogą zagrodzić jedną, a otworzyć zupełnie nową ścieżkę. Zadanie wydaje się proste, ale z czasem w jednym labiryncie pojawia się więcej wampirów, a niektóre z nich mają różne preferencje dotyczące wyboru ścieżki. Jedne wampiry zawsze na skrzyżowaniu dróg skręcą w prawo, inne zawsze wybiorą drogę w lewo. Są też i takie, których zachowanie jest całkowicie nieprzewidywalne, przez co nawet najbardziej misterny plan musi zawierać margines na pewne nieprzewidziane sytuacje. Wszystkich labiryntów do pokonania jest łącznie sześćdziesiąt pięć, chociaż początkowo wydają się one relatywnie proste i niewielkie, to już po kilku minutach zaczynają stanowić nie lada wyzwanie. Drogi krzyżują się w najmniej oczywistych miejscach, często prowadząc w stronę pułapek. Tych w grze znajdziemy kilka, ale wszystkie opierają się na stereotypowych zagrożeniach, na jakie napotkać może wampir. Działa na srebrne kule, osinowe kołki czy przedzierające się snopy światła to tylko kilka przykładów czyhających na wampiry pułapek. Gra wymaga więc naprawdę zręcznych palców i tęgiej głowy, by zakończyć rundę sukcesem. Często, aby to osiągnąć, będziemy musieli wykorzystywać pomocne nam przedmioty. Pajęczynę, która na pewien czas spowalnia wampiry, czy też główkę czosnku, która powoduje, że te zawracają z obranej ścieżki. Ukończenie pojedynczego poziomu już samo w sobie stanowi wyzwanie. Twórcy postawili jednak w każdym z nich szereg warunków, których spełnienie prowadzi do otrzymania jednego z dwóch medali. Jeżeli uda nam się zmieścić w odpowiednio krótkim czasie i jednocześnie wykonując możliwie najmniejszą liczbę ruchów, otrzymamy najcenniejszy złoty medal. Trzeba jednak zaznaczyć, że bardzo często wymaga to rozegrania nawet kilkunastu nieudanych podejść. Przeszkadzać może również niezbyt dokładny interfejs, który nie zawsze poprawnie odczytuje nasze kliknięcia. Koniec końców Vampires: Guide Them to Safety na pewno przypadnie do gustu fanom gier logicznych i to niekoniecznie tym śpiącym za dnia w drewnianych skrzyniach.